Dzień dobry wszystkim! Eee, blablabla. O czym dzisiaj? Dzisiaj kolejny odcinek o ogłoszeniach. A czy się zakończy ogłoszeniami, tego nie wiem, bo tego nie wie nikt. Jadę odebrać dwie, jak to się nazywa, markizy takie boczne do zasłonięcia się od sąsiadów. Pan ma do oddania trzydzieści kilometrów w jedną stronę, trzydzieści w drugą. Dwie markizy, jedna markiza ma trzy metry długości i pół, nie, metr sześćdziesiąt wysokości, druga jest taka sama. Jadę po to, zobaczymy co i jak. Widzimy się za chwilę. I tak to wygląda. Tu jest rączka. Tu są te nóżki, które łapią. A tu się materiał wyciąga. No, teraz nie wyciągnę, bo, bo jest to tak, ale niby to ma trzy metry. No i tak wygląda ta markiza boczna. Ona jest troszkę inna niż ja chciałem, bo ona jest tu na takiej blasze łączona. I z drugiej strony tak samo. Ale tu są, widziałem śruby. I te śruby, jak się odkręci, to, to będzie można ją rozdzielić. Teraz ją rozwinę, zobaczę, jak ona jest faktycznie długa. Niestety nie da rady jej tak rozwinąć, żeby leżała. Ale wygląda ten materiał całkiem dobrze. Nie ma, nie ma takiej blokady, żeby się zablokować, dlatego trzeba to zaczepiać tu. Tu wchodzą te rączki. I tu na dole jeszcze jest taki bolec, się zaczepia. To jeżeli chciałbym rozwinąć, to muszę, muszę mieć wszystko zamontowane. Ech, będę montował na działce, na pewno wam pokażę. Tak z ciekawości sprawdziłem, w jakich cenach są te markizy boczne. To jedna taka markiza metr sześćdziesiąt na trzy metry kosztuje sto osiem euro nowa. No tam są dwie sztuki, no to powiedzmy dwieście euro. Że używane, no to powiedzmy stówę, no połowę ceny. Więc myślę, że to całkiem niezły deal był z tymi markizami, tym bardziej, że materiał jest cały. Będziemy szukać dalej i będą, będzie na pewno relacja z montażu i po montażu, jak to wygląda. Dzisiaj muszę sprawdzić, ile ten taras będzie miał długości, czy on będzie miał trzy metry. Jeżeli będzie miał trzy metry i będzie to pasowało, no to będzie super.
Więc tak, taras został zmierzony z jednej strony i z drugiej będzie miał po trzy metry i dziesięć centymetrów, bo tak się kończy, a właściwie zaczyna skrzynka na kwiaty. Więc albo będę musiał coś wymyślić na te dziesięć centymetrów, albo zobaczyć najpierw, jak to wszystko wyjdzie, zamontować i wtedy będę decydował, czy coś będę dorabiał, czy trzeba będzie, czy nie trzeba będzie. I zobaczcie, jaki piękny mebelek znalazłem. To jest na tych tutaj domach starców. Zobaczcie w środku. Włoska skórka, Italiano. Safe. Szufladki. Może nie jest to jakieś mega stare, ale, ale wygląda na w miarę solidne. O, proszę. Fotel królowej Elżbiety. Wszystko tu mam. Wszystko tu jest. Widzicie? Takie rzeczy to można w Niemczech znaleźć, jak się tylko z psem wyjdzie na spacer. Leży tego pełno. Dzisiaj są wystawki, ale ja niestety nie mam czasu dzisiaj jeździć. Już teraz jest godzina dwudziesta druga zaraz. A jeszcze tak jasno. I nie mam dzisiaj czasu jeździć niestety i szukać. A to akurat przy okazji znalazłem, jak z psem wychodziłem. Więc szukamy dalej. Haha! A taki piękny widoczek jest przy zachodzie słońca. Dodam tylko, że tego sekretarzyka nie biorę, bo gabarytowo jest zbyt duży, nie mam gdzie tego trzymać. A na pewno by się sprzedał, bo w dość ładnym stanie jest. Ta skóra nieponiszczona, więc na pewno by się to sprzedało. Jest mi trochę szkoda, ale no ja niestety nie mam gdzie tego trzymać, nie mam ani garażu, a moja piwnica nie jest na tyle pojemna, żeby takie sekre-, sekretarzyki e, można było tam składować. Słuchaj ta ludziska, ogłoszenia parafialne. Eee, co nowego? Dwie, dwa tematy nowe. Jeden temat nie do końca mogę zdradzić, bo oglądajcie odcinek. Myślę, że ten odcinek. To zobaczycie, co grubego wpadło. Eee, będzie obszerna relacja. Eee, druga sprawa, tak sobie ostatnio myślałem, bo tam te takie różne pierdoły gdzieś tam z piwnicy wyprzedawałem albo chcę wyprzedać. I co z tymi pieniędzmi zrobić? I tak sobie pomyślałem, że mm, kupię paletę taką ze zwrotami z Amazona, czy tam z jakichś innych firm. Yy, I nawet znalazłem już taką, no jest kilka takich firm tutaj, ale to znalazłem taką firmę, która ma naprawdę dobre te yy, opinie.
I będę sobie zbierał te pieniądze tak, żeby nie odczuć tego z domowego budżetu i kupić to, zobaczyć, czy to faktycznie można na tym zarobić, czy nie. Myślę o takiej palecie, bo tam są, przynajmniej teraz były takie palety wystawione między chyba dwieście euro, a tysiąc tam czterysta, tysiąc pięćset, chyba nawet za dwa tysiące widziałem jedną. No ale to dwa tysiące no to, to już jest dużo. Ja myślę o takiej palecie powiedzmy no tak sześćset, siedemset euro, no sześćset siedemset euro. Kupić taką paletę i zobaczyć, co tam na takiej palecie może być i no i czy to się w ogóle kalkuluje kupować i, i, i odsprzedawać te rzeczy, czy nie. Więc takie będą nowości na kanale. Yy, w sumie taka będzie nowość na kanale. A to drugie, o czym mówiłem, no to będzie po prostu tutaj dodane. Dodam, że to jest rzecz z ogłoszenia i jadę to odebrać. Ym, no ale nie jest to takie hop siup, bo trzeba to rozebrać, a mam na to tylko cztery godziny. Zobaczymy, czym to się uda. Na pewno będzie w tym filmie. Zapraszam serdecznie. Oglądajcie, lajkujcie, dawajcie łapeczki, a tralalala. A teraz sobie idę na ogród zobaczyć, bo wczoraj bardzo mocno deszcz padał i wiatr wiał. I jestem ciekaw, czy nic się na działce nie rozwaliło. Czytając nic, myślę o szklarni. I ciągniemy sobie wózek. Co tam mamy? Lokowanie produktu. Muszę, ludzie, wam się czymś pochwalić. Zrobiłem porządek na poddaszu. Patrz, hajda. Tak to wygląda. Czyściutko, gruz sprzątnięty, podłoga umyta. A teraz właśnie przyniosłem pokrowiec wyprany. Tu w tym rogu są takie rzeczy, gdzie nie ma dla nich miejsca. Teraz zostało tylko panele i tutaj otynkować, okna do końca obrobić, bo już są wstawione. I jabadabadu. A teraz zobaczmy szklarnię, jak wygląda po tych burzach. Eee, nie ma źle. Myślałem, że tu połowy szklarni nie będzie. Tomatosy rosną. O, panie bulwa. Już są jakieś pomidory. A z tej strony? Eee, jak na ten fajans, to i tak dobrze się trzyma. Ja już myślałem, że jej nie będzie. Ostatnio jak były alerty te o tych burzach, to żeśmy zwinęli ee, basen dla dzieci. I żeby go nie zwiało, stwierdziłem, że go wrzucę do trampoliny. I to nie był głupi pomysł, tylko Pomysł zrobił się głupi w momencie, jak te deszcze były tak ulewne, że tu jest, no, żeby nie skłamać, wsadzę rękę. O, no to tak, no dłoń, no z dziesięć centymetrów wody. I już wczoraj tak się zastanawiałem, czy to nie będzie tak, że ta trampolina się wodą wypełni i się zarwie. Na szczęście się tak nie stało. Teraz trzeba wodę spuścić i, i tyle. Koreczek odetkany. Idziemy narwać szczypioru i do domu. Jeszcze dwa dni, jeszcze dwa dni temu te ogórki były takie małe, a teraz deszczu dostały. Już widzę, pojawiają się pierwsze owoce. A tutaj jest arbuz, też dostał kopa i widzę, że poszedł do przodu. Ogóreczki też zaczynają się już piąć. Truskawki tam, ale to już koniec, już po truskawkach. Żeśmy się najedli w tym roku truskawek. Tu marchewki. Nie wiem, jakie tam te marchewki są. Idealne. To są marchewki typowo dla dzieci, bo dzieci dużych marchewek nie za bardzo chcą jeść, a te są małe i słodkie. Tutaj to się nazywa baby karotem. Nic. Rwiemy szczypior i do domu. Więc tak, dzisiaj to już byłoby chyba na tyle. Stwierdziłem, że nie będę tutaj dogrywał do tego materiału, tego materiału z jutra. Dzisiaj mamy piątek. Tak zakończę ten y, seans dzisiejszy. Y, jutro jadę odbierać tego, ten fant, o którym wam mówiłem na początku filmu i miałem tutaj dograć, ale stwierdziłem, że z tego zrobię po prostu osobny materiał. Może uda się cały odcinek zrobić. No i tyle. Jak się podobało, zostawić łapę, napisać coś, może jakieś sugestie, żeby pomidory lepiej rosły. Trzymajcie się.